Hej kochani, witam Was w siedemnastym czerwcowym vlogu. Witajcie kochani kolejnego dnia, tak jak Wam wczoraj mówiłam, jedziemy dzisiaj do Warszawy, bardzo się z tego powodu cieszę, ja już się ogarnęłam, jestem gotowa, za chwilę pokażę Wam moją stylizację. Podobna stylizacja również będzie w lookbooku, ponieważ bardzo mi się spodobała, więc dzisiaj stwierdziłam, że również ją założę. No i co, jedziemy, będę Wam starała się wszystko pokazywać na bieżąco. Także tak prezentuje się moja stylizacja, bluzka z Zary na ramionczka. Yy, bardzo mi się spodobała. Shorty z Pull and Bear oraz buty, które Wam już pokazywałam i trochę o nich opowiadałam w e, jakimś vlogu. Na włosach mam jeszcze taką opaskę, ona bardzo fajnie się prezentuje. E, I tutaj torebkę taką, także lecimy.
Fills my heart with sunshine, living life on cloud.
Hej kochani, jesteśmy właśnie w Warszawie, nic w pociągu nie nagrywałam, ponieważ było sporo ludzi, nie wiem dlaczego. Jest poniedziałek, a naprawdę dużo ludzi. Ja myślałam, że w piątki jest dużo, a miałyśmy cały przedział zapełniony, także niestety nic nie udało mi się nagrać.
We're on a fast train, nothing gets in our way. No stop signs here. So forget the future, hijack this moment.
Zobaczcie kochani, jakie buty. Wielkie. Jula, podobają Ci się?
Hmm?
Podobają Ci się? Juli się nie podobają. To jest za duży rozmiar, bo to jest trzydzieści dziewięć. Jakby było trzydzieści siedem, ja lubię takie duże buty. Tak się prezentują. Dwa rozmiary za duże, no ale dobra. My właśnie wyszłyśmy z Witkaca.
No nie tak właśnie, już troszkę idziemy.
E, I pokaż, co kupiłaś.
Torebkę?
No nie wierzę, po prostu ona jest uzależniona i ja nie wiem, co się dzieje, ale dobra. Nie będę tego komentować. E, nawet ładna torebka, dobrze jej doradziłam. Oczywiście bardzo nas prześwietla i za to Was przepraszam, ale teraz idziemy sobie na obiad do Flaminga.
Ale gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Nie wiem, gdzie to jest.
Day. That was such a good day. We had some fun. Yeah. When you touch me, fills my heart with sunshine. Living life on cloud nine, you make me feel so.
To?
Co?
Kontrolujesz
A, mamy iść...
mapę.
Dobra, nieważne. Właśnie wyszłyśmy z restauracji, było naprawdę bardzo pysznie, prawda? Tak. I teraz idziemy do czego? Jak to się nazywa? Cold Press Juice?
Tak.
Oni mają naprawdę bardzo dobre te e, soczki.
Ale fajny kolor.
Także nie wiem gdzie, chyba tutaj trzeba wejść.
When you're around me, every day is Sunday, a million miles from Monday. You make
Jesteśmy właśnie w The Cold Press Juices i ja wzięłam sobie taki sok, on jest naprawdę przepyszny. I tutaj mam pudding z tapioki, także zaraz będę testować. Julka, czy jesteś zadowolona swo- ze swoich dzisiejszych zakupów jak na razie?
Tak.
To się cieszę. Teraz idziemy jeszcze na chwilę do Złotych Tarasów. Zobaczymy, czy coś jeszcze ciekawego jest. E, I powiem wam, że ta pogoda jest naprawdę bardzo zdradliwa, ponieważ jak jechałyśmy pociągiem, to było mi zimno i myślałam, że się źle ubrałam. A teraz jest mega gorąco i jest chyba dwadzieścia osiem stopni, ale jest wiatr, także jest dobrze. Julka się gdzieś chowa. Jest. Cieszysz się?
Rozwiane mam włosy.
No, także idziemy. Ja też powiem wam, że jak się tak chodzi, naprawdę dzisiaj zrobiłyśmy chyba siedem kilometrów. Miałyśmy siedem kilometrów zrobiłyśmy, siedem tysięcy kroków. E, miałyśmy wziąć hulajnogi elektryczne, ale powiem wam, że nie jestem przekonana. Jechać po mieście hulajnogą elektryczną. Julka powiedziała, że się boi i powiedziała, że coś nam się może stać.
No z Melą to tak lepiej nie ryzykować.
Także niestety, o, co chwilę mijamy jakieś hulajnogi elektryczne. O, zobaczcie, no ale niestety musimy je pożegnać i idziemy dalej. Pokaż się i swoje rozwiane włosy. Właśnie kupiłam sobie jogurt e, mrożony z owocami, powiem wam, że naprawdę uwielbiam. To jest akurat wersja mm, pół na pół, e, trochę brzoskwini, naprawdę kocham. Tutaj ananas i mango u góry. Witajcie kochani, ja taka nieogarnięta, zjadłam sobie mój mrożony jogurt, siedzimy sobie tutaj z Julką. Zaraz pójdziemy do sklepu z zagranicznymi słodyczami, zobaczyć, czy jest coś nowego. Tak, może Julka kupi sobie jakiś japoński zestaw. O godzinie siedemnastej mamy pociąg, jest dopiero godzina szesnasta, także mamy jeszcze godzinę. E, fajnie spędziłyśmy czas, naprawdę udany dzień. Witam się z wami, kochani, już z domu. Powiem wam, że jestem zmęczona, a jednocześnie bardzo zadowolona, ponieważ był to świetny dzień. Naprawdę super go spędziłam z Julką i czasami warto zrobić sobie taką szybką wycieczkę i nie planować tego zbyt długo, tylko stwierdzić, że a, jedziemy jutro do Warszawy. Nie miałam nic konkretnego do załatwienia, jednocześnie dawno nie byłam w Warszawie, także super było powrócić. E, bardzo się cieszę, że w ogóle do Warszawy nie mam daleko i możemy sobie tak, wiecie, pojechać e, i dwie trzy godziny i będziemy już w domu. Z góry przepraszam Was za moje włosy, ale one są niestety dość oklapnięte, ponieważ wiecie, ta pogoda, wiatr wieje, jak my chodziłyśmy, ponieważ spacerowałyśmy trochę po Warszawie, to one raz się puszyły, także teraz moje włosy nie wyglądają zbyt dobrze.
I dodatkowo pokażę Wam kilka rzeczy, które kupiłam w Warszawie. Pokażę Wam teraz takie mini zakupy z Warszawy, nic wielkiego nie kupowałam, ponieważ pojechałyśmy tak na luzie z Julką, e, nie miałam jakichś konkretnych zakupów, ale bardzo się cieszę z tej rzeczy, którą tutaj mam. Może na początku zacznę od kurtki. Nie planowałam tego zakupu, ale jak weszłam do Zary, ponieważ e, my również mamy Zarę w Lublinie, więc ym, akurat to, wiecie, mogłam też kupić u nas, ale jak akurat już byłam, y, tam właśnie w Warszawie, w Złotych Tarasach Zara jest dość duża, y, więc kupiłam kurtkę, taką zwykłą jeansową z dziurami, gdzieniegdzie oczywiście. Tutaj są takie przetarcia, tutaj jakaś dziura. Bardzo mi się spodobała, ona jest taka oversize'owa, mimo tego, że to jest rozmiar X S i na pewno będzie świetna na takie chłodne wieczory. Na początku myślałam, że będzie mi zimno w pociągu i miałam zamiar ją założyć, ale jednak było dość ciepło, także nie miałam jeszcze okazji jej nosić, ale na pewno będziecie widzieć na Instagramie i pewnie na jakichś vlogach. Kolejnymi rzeczami ym, są słodycze. Tutaj akurat kupiłam Reese's, no i tutaj nie jest słodycz. Są to glony, może bardziej wodorosty, nie wiem jak wy na to mówicie. Takie typowe do jedzenia, to nie są takie glony, którymi się zawija sushi, tylko one są bardziej takie jako przekąska przeznaczone do jedzenia. Żeby opisać ten smak, to naprawdę trzeba tego spróbować i albo się to pokocha, albo się to znienawidzi. Julka kiedyś kupiła właśnie w Kuchniach Świata, bardzo jej posmakowało, dała mi do spróbowania i raz na jakiś czas właśnie sobie zjem coś takiego. I ostatnią rzeczą jest krem do twarzy Skillsa. Jeśli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że ja naprawdę przykładam się do pielęgnacji twarzy, staram się, aby moja skóra była dobrze oczyszczona. Moja skóra jest też dość wymagająca, ponieważ mało kremów, które miałam, się sprawdziły. I akurat jakiś czas temu w Funday Boxie był krem, taka próbka Skillsa i ten kremik był naprawdę taki malutki, to jest akurat pięćdziesiąt mililitrów, a tamten kremik był naprawdę mały, ponieważ miał pięć mililitrów, a starczył mi naprawdę na bardzo długo. E, także na ponad miesiąc chyba, także to jest dość sporo jak na taki malutki kremik. Mm, także ja się bardzo cieszę, że teraz dorwałam, ponieważ u nas Kiehl'sa nie ma. Ten krem naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdził. Mm, oczywiście każdy ma inną e, cerę, także ja mówię na moim przykładzie i e, jego używa się na noc, także z tego zakupu jestem mega zadowolona i na pewno ten krem starczy mi na długo. Także takie mini zakupy. E, dzisiaj nie było mnie cały dzień w domu i przyszła paczka niespodzianka od Tubana e, i powiem Wam, że dawno nie robiłam slime'ów, ponieważ teraz wiecie, jakoś tak e, slajmy przeminęły, a tutaj dostałam zestaw z jakimiś kuleczkami, także na pewno zrobię i sobie powrócę, jak to było, jak robiłam ciągle slajmy. Teraz naprawdę dużo rzeczy mi pozostawało, mam kleje w domu, mam różne aktywatory, e, dodatki do slime'ów, a naprawdę nie używam, także muszę chyba powrócić. Dajcie znać w komentarzach, czy nadal robicie slajmy, bo powiem Wam, że ja chyba z pół roku nie robiłam. Witajcie kochani kolejnego dnia rano. Powiem Wam, że wczoraj jak przyjechałam z Warszawy, byłam mega zmęczona i naprawdę nie miałam siły nawet się z Wami pożegnać i od razu poszłam spać. Dzisiaj jeszcze zmontowałam dla Was film.
E, także chciałam się również z Wami pożegnać, bo z tego co zobaczyłam, to właśnie pożegnania nie nagrałam. E, ostatnią rzeczą to było pokazywanie paczki i tam holu zakupowego. Teraz jak montuję tego vloga, to nie zdaję sobie sprawy, że ten czas leci tak szybko i już niedługo zakończenie roku. Tak naprawdę zostało niewiele, e, ale w tym vlogu już nie będę się rozgadywać na ten temat. Będziecie wszystko widzieć na bieżąco. Ja też postaram się nagrywać vlogi po zakończeniu roku. Także zobaczymy. I ja już naprawdę nie mogę doczekać się wakacji, a Wy możecie napisać w komentarzach, czy Wy też tak wyczekujecie. A jak na razie lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa!